Adam Roguski prosto z parkietu. W tym tygodniu zostajemy przy temacie REIT-ów, a naszym gościem będzie menedżer, który już w 2016 próbował wprowadzić na giełdę taką spółkę, która miała szybko przekształcić się w REIT. Zapraszam na rozmowę. Z nami w studiu Radosław Świątkowski, prezes Reino Capital, współzałożyciel Stowarzyszenia REIT Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
2016 rok, zaczynały się prace nad wprowadzeniem REIT-ów do polskiego prawa i Reino Dywidenda Plus, tak się nazywała ta spółka, która miała wejść na giełdę i która miała stać się szybko REIT-em. Przepisów nie mamy do dziś, ale jest szansa na to, że być może w końcu ten serial się zakończy pozytywnie. Trzymamy kciuki. Chciałem zapytać, ponieważ wiele lat już toczy się ta debata, że REIT-y powinny powstać, że branża na to czeka, a chciałem zapytać z punktu widzenia takiego inwestora przeciętnego na giełdzie, inwestora instytucjonalnego i naszych emerytów, właściwie po co są te REIT-y, na czym polega atrakcyjność tego mechanizmu względem spółek, których mamy przecież sporo do wyboru, chociażby na warszawskim parkiecie.
Mhm. Mamy bardzo dużo spółek, ale też chyba zgodzimy się wszyscy, że po likwidacji funduszy emerytalnych, czy takich, jakimi fundusze emerytalne były, giełda potrzebuje drugiego bodźca, takiego istotnego, żeby zwiększyć swoją skalę, żeby ożywić też inwestorów. To prawda, że jest dużo spółek, ale jeśli chodzi o rynek nieruchomości, to są to głównie deweloperzy, którzy dewelopują projekt i sprzedają potem budynek. No i właśnie sprzedają go tak naprawdę no, pewnie w prawie 100% do inwestorów zagranicznych, funduszy emerytalnych zagranicznych, zagranicznych REIT-ów, którzy zarabiają od no, już 30 ponad lat na polskich nieruchomościach, więc REIT-y są potrzebne tak naprawdę z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby dać inwestorom i instytucjonalnym, i indywidualnym możliwość zarabiania na nieruchomościach gotowych, wynajętych, żeby partycypować w przychodach z najmu. A po drugie, żeby ożywić polską giełdę, ponieważ polska giełda potrzebuje czegoś, co zapewnia odpowiednią skalę, a REIT-y, dobrze zrobione REIT-y w odpowiedniej skali zapewnią taką masę, ponieważ rynek nieruchomości jest no, największym rynkiem tak naprawdę aktywów, szczególnie ten rynek nieruchomości gotowych, wynajętych. I to, że polska giełda, czy w ogóle polski rynek finansowy tak naprawdę po już 35 latach od transformacji gospodarczej kompletnie pomija tą możliwość i nie daje tej możliwości, pomija ten produkt i nie daje tej możliwości inwestycyjnej inwestorom, no, to jest coś, co powinniśmy jak najszybciej naprawić. I my bardzo się cieszymy, że ten temat wrócił znowu po paru latach i tak się wydaje, że po tych 35 latach zmagania się z tym jest to być może pierwsza taka rzeczywiście realna szansa, żeby te REIT-y w Polsce były. I to powinno nas tylko cieszyć, ponieważ jak pytał Pan o Kowalskiego przeciętnego, no to prawda jest taka, że przez te wszystkie lata z małymi wyjątkami, też produktami takimi, które my tworzyliśmy, polski inwestor właściwie jest skazany na inwestowanie w mieszkania, no ponieważ inwestowanie w nieruchomości komercyjne w szczególności to jest inwestowanie rzeczywiście wymagające dużej skali, dużej, dużej oszczędności i nie da się robić tego inaczej niż łącząc inwestorów, ich kapitał w duży podmiot, który zapewni odpowiednią skalę, dywersyfikację i tak dalej. I to jest bardzo ważne.
Mhm. Czy rynek, nazwijmy to emerytalny, wymaga jakichś u nas zmian, żeby te REIT-y go napędzały? No mamy OFE, mamy PPK, no ZUS nie będzie inwestował na giełdzie.
My mówiliśmy to od początku jako Reino, ale ja akurat jestem człowiekiem, który zaczynał na rynku akcji, obligacji. Przeszedłem też przez private equity, więc mam trochę obraz polskiego rynku inwestycyjnego we wszystkich klasach aktywów. I no, naprawdę te REIT-y są potrzebne i musimy dać możliwość inwestowania w te aktywa. No to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Mhm. Reino w końcu pojawiło się na giełdzie, ale w roli zarządzającego aktywami, zarządzającego nieruchomościami. Czy w razie uchwalenia wreszcie ustawy o REIT-ach pójdziecie w stronę budowania REIT-u?
No, Reino było prekursorem takich produktów dla inwestorów indywidualnych typu REIT. Natomiast, no, ponieważ ustawa, co mówiliśmy wielokrotnie, ustawa o funduszach inwestycyjnych no, była w Polsce skrojona, mówiąc kolokwialnie, typowo pod inwestycje w akcje i obligacje, nie pasowała do inwestowania w nieruchomości i w private equity. No i też jakby to też, co mówimy przy okazji REIT-ów, nie da się osiągnąć odpowiedniej skali tylko i wyłącznie poprzez inwestowanie inwestorów indywidualnych, bo inwestorzy indywidualni może są w stanie zapewnić tam do 30% kapitału takich podmiotów, więc jakby takie uwarunkowania są potrzebne, żeby a propos tych funduszy emerytalnych, tak naprawdę wprowadzenie REIT-ów powinno się wiązać z kilkoma kluczowymi zmianami w ustawach i w polskim systemie, też tym finansowo-inwestycyjnym. I moim zdaniem nie da się zbudować odpowiedniej skali w REIT-ach polskich, jeśli nie zmienimy też środowiska funduszy emerytalnych w taki sposób, że fundusze emerytalne, takie lub inne, będą mogły też, gromadząc kapitał inwestorów indywidualnych, emerytów przyszłych, instytucjonalnie inwestować i zapewniać odpowiednią skalę kapitału w REIT-ach właśnie. Więc REIT-y muszą stanowić połączenie bezpośrednich inwestycji inwestorów indywidualnych z inwestowaniem instytucjonalnym, które zbiera również kapitał od tych inwestorów indywidualnych, a to, że fundusze emerytalne tak naprawdę te wcześniejsze miały wręcz zakaz bezpośrednich inwestycji w nieruchomości, naszym zdaniem jest kompletnym nieporozumieniem, bo jakby fundusze emerytalne nie mogą wyglądać jak fundusze hedgingowe i inwestować tylko w produkty o wyższym ryzyku. Powinny inwestować też w nieruchomości komercyjne, wynajęte długoterminowo, przynoszące stały dochód, które są stabilne, stabilną, typowo długoterminową inwestycją. Nieruchomość już po ryzykach deweloperskich jest tak naprawdę aktywem, które najbardziej nadaje się do inwestowania długoterminowego, do ochrony kapitału inwestorów, emerytów przyszłych.
Mhm.
Więc to trzeba łączyć, to musi być ze sobą połączone systemowo.
Mhm. No, REIT-ów jeszcze nie ma, a jakie inne możliwości inwestowania w nieruchomości komercyjne mają inwestorzy indywidualni w tej chwili?
No my tak naprawdę, bo pytał Pan o Reino, my tak naprawdę zrobiliśmy tą próbę z Reino Dywidenda Plus, zrobiliśmy to książkowo według najlepszych standardów. W tym samym czasie współtworzyliśmy właśnie Stowarzyszenie REIT Polska, które było zaangażowane bardzo i zresztą takim ewenement trochę, ale rzeczywiście zgromadziło całe środowisko nieruchomościowego rynku, bo to jest też bardzo ważne, bo i ustawa o funduszach emerytalnych wcześniej, i o funduszach inwestycyjnych. Prawo polskiego rynku finansowego czy inwestycyjnego powstawało tak naprawdę z wykluczeniem rynku specjalistów z rynku nieruchomościowego. Ten rynek rozwijał się odrębnie i te konsekwencje, o których mówiłem, zakaz inwestowania bezpośredniego w nieruchomości, ustawa o funduszach, które fundusze inwestycyjne FIZy się nie nadawały się tak naprawdę do tego. To wynika też z tego, że to środowisko było pominięte. Stowarzyszenie REIT jakby włączyło się bardzo tak, żeby po raz pierwszy głos specjalistów z nieruchomościowego rynku był słyszalny i żeby wnieść wkład. I w tej chwili jest też tak, że to stowarzyszenie znowu zaczyna działać intensywnie. Oferowaliśmy to i oferujemy to wprost mój komunikat, jeśli mogę wykorzystać obecność w studiu do pana ministra finansów. Panie ministrze finansów, jesteśmy gotowi jako środowisko i będziemy wspierać rząd we wszystkich działaniach, tak żeby powstała jak najlepsza ustawa, bo to jest bardzo ważne.
Pan minister finansów Andrzej Domański też powiedział, że jest gotowy rozmawiać, więc mam nadzieję, że w końcu to ruszy w jakiejś takiej sformalizowanej ścieżce. Chciałem jeszcze zapytać, ponieważ pojawia się kwestia REIT-ów mieszkaniowych.
Mhm.
Jakby to mogło wyglądać? Z jednej strony takie REIT-y mogłyby chociażby odbierać te portfele mieszkań, które już ci mniejsi pionierzy na naszym rynku budują, bo nie ma dużych portfeli.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony polskie REIT-y właśnie mogłyby się specjalizować w mieszkaniówce, ponieważ tam czynsze są płacone w złotych. No, zagraniczne firmy tego raczej nie lubią, narażania się na to ryzyko kursowe, a nieruchomości komercyjne, wiadomo, tam czynsze są w euro liczone, więc REIT a mieszkaniówka, ma to sens?
Oczywiście, że ma, to znaczy REIT-y zostały wymyślone i powstały przede wszystkim, żeby dać możliwość inwestowania w duże nieruchomości komercyjne, bo one wymagają większego kapitału, większej skali i tak dalej i są trudniejsze do inwestowania dla inwestorów indywidualnych. Rzeczywiście trzeba być bogaczem, żeby stworzyć sobie swój własny portfel. Natomiast nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby REIT-y służyły inwestowaniu w nieruchomości wszelkiego rodzaju. Zresztą nieruchomości na wynajem to też mają cały obszar inwestowania instytucjonalnego i jeśli jest przychód z najmu takiego czy innego, jest to nieruchomość, to jak najbardziej. Zresztą no, mówimy o różnych klasach aktywów, bo nieruchomości są duże REIT-y w Stanach, które inwestują głównie w farmy wiatrowe, to też jest nieruchomość, też przynosi stały dochód, centrum danych i tak dalej, i tak dalej. Tych klas aktywów w nieruchomościach troszkę jest. Ważne jest, myślę, to, żeby nie przygotowywać przepisów z intencją co próbowano też robić wcześniej, że jeśli głównym celem REIT-ów będzie wspieranie polityki mieszkaniowej państwa w taki czy inny sposób, no to myślę, że historia pokazuje, że wszelkiego rodzaju próby takiego ręcznego sterowania no nie kończą się dobrze w jakichkolwiek obszarach ekonomii. Więc ważne jest, żeby inwestor miał wybór. Tak? Jeśli będzie zapotrzebowanie na REIT-y dające przychody z najmu, to inwestorzy jakby zainwestują, takie REIT-y powstaną, one będą, być może przez jakiś czas będą miały dominującą pozycję nawet. Natomiast ważne jest, żeby to była decyzja inwestorów, żeby dać inwestorom tą decyzję, a nie zmuszać ich do tego, żeby poprzez instytucje jakieś wspierały jakieś cele polityczne, no bo to wtedy się nie uda, tak? Jeśli inwestor na przykład, inwestor indywidualny ma swój portfel mieszkań na wynajem, może nie być zainteresowany tym, żeby robić to poprzez instytucje typu REIT, natomiast nie stać go na samodzielną inwestycję w nieruchomość komercyjną, więc może być zainteresowany tym, żeby inwestować w REIT-y. Więc najważniejsze jest stworzenie dobrych przepisów i danie możliwości, żeby to inwestorzy wybierali, żeby ktoś nie wybierał i nie decydował za inwestora. To jest bardzo ważne.
Chciałem jeszcze zapytać o taką kwestię jak trwałość przyszłych REIT-ów na warszawskim parkiecie. W 2017 roku na giełdę weszła taka struktura, która miała być REIT-em. Znowu wszyscy czekali na zmianę przepisów i to pojedyncze opodatkowanie tego zysku, który miał płynąć do akcjonariuszy. Już rok później zostało ogłoszone wezwanie. Inwestor kupił pakiet większościowy za 580 milionów złotych. Rok później dokapitalizował tę spółkę, to było 450 milionów, ale euro, na różne zakupy. No a koniec tej historii był taki, że spółka została zdjęta z giełdy.
Mhm.
Więc mam pytanie, czy te REIT-y, jeśli się pojawią, one pewnie będą miały na początku jakąś mniejszą skalę, czy zdążą urosnąć, czy będą takim łakomym kąskiem dla inwestorów zagranicznych, bo przecież jak popatrzymy na transakcje standardowo w nieruchomości, to to są no, bardzo pokaźne kwoty i to nie jest żaden problem dla takich dużych funduszy, żeby kupić takie aktywa.
Mhm. Mhm.
I to jest pytanie, czy takie REIT-y zdążą urosnąć?
Znaczy, przede wszystkim to musimy pamiętać, że wiele innych spółek jest ściąganych z giełdy i to nie jest związane z tym, czym się zajmują, a bardziej z tym, że ta giełda jest za słaba i dlatego, tak jak mówiliśmy na początku, REIT-y są jednym z tych produktów, które mogłyby ją znacząco ożywić. Natomiast no, to jest trochę taki przykład, ja nie chcę się odnosić do liczb, natomiast jeśli chodzi o samą trwałość, no, został ściągnięty, bo ustawy ostatecznie nie było. Zresztą to był też powód, dla którego my ostatecznie się wycofaliśmy z IPO Reino Dywidenda Plus, więc jakby no ten rynek, ten podmiot, o którym Pan powiedział i ten nasz, były takie forpoczty trochę, no ale ponieważ ustawy nie było, no to nie było też REIT-ów, nie powstały następne i tak dalej, i tak dalej, więc jakby przy dość słabym rynku, bez ustawy, bez przepisów, gdy okazało się, że też jakby no inwestorzy indywidualni też nie będą mieli z tego typu spółek, nawet które już są na giełdzie, to dochód nie będzie jednorazowo opodatkowany i tak dalej, i tak dalej, nie będzie zainteresowania, płynności i tak dalej, więc dla inwestorów pewnie najlepszym sposobem było po prostu ściągnięcie to, no bo nie ma ustawy, nie ma przepisów, więc nie ma sensu utrzymywać na giełdowym rynku instytucji typu REIT. Ja tylko, jeśli mogę jeszcze to, bo to jest, myślę, że powrót tematu REIT-ów też dobrze wpisuje się w aktualne okoliczności na rynku. Wcześniej pojawiały się argumenty o tym, że rynek nieruchomości komercyjnych jest przegrzany, że to nie jest dobry moment i tak dalej, i tak dalej. No to jakby trudno znaleźć lepszy moment. Czasy są od końca właściwie 19 roku wielkim wyzwaniem. Najpierw pandemia, potem wojna, inflacja, stopy procentowe i tak dalej, i tak dalej. REIT-y są bardzo ważne też, żeby stabilizować i zapewniać płynność na lokalnym rynku nieruchomości. My sami mamy coraz większy problem po tych wielu, wielu latach, żeby odpowiadać naszym kolegom z zagranicy, dlaczego nie ma inwestorów instytucjonalnych polskich na polskim rynku nieruchomościowym. No i to jest to trochę tak, jak ja bym przyjechał, zachęcał Pana do inwestowania, nie wiem, w Meksyku i zapytał Pan, czy fundusze emerytalne meksykańskie inwestują w nieruchomości lokalne, czy są REIT-y i tak dalej. Jakbym odpowiedział, że nie, no to miałby Pan obawy, czy z tym rynkiem na pewno jest ok, jeśli lokalni inwestorzy nie inwestują na nim. Więc to jest też bardzo ważne. Czasy są bardzo dobre, a bez względu na czasy można robić biznes i można zarabiać. I ja pozwolę sobie przywołać nasz przykład.
Dla Reino ostatnie 4 lata tych wyzwań, gdzie w powszechnym rozumieniu jest to być może najtrudniejszy czas dla nieruchomości komercyjnych. Wartość naszych aktywów pod zarządem wzrosła pięciokrotnie. Nasz biznes przez te ostatnie 4 lata mierzony skalą przychodów wzrósł ośmiokrotnie. I to w takich trudnych czasach. Więc trudne czasy są tak naprawdę czasami szansy, okazji i te polskie podmioty, gdybyśmy już te REIT-y mieli w tej chwili, no to nie dość, że mogłyby zapewnić płynność na tym rynku, ale też ściągać bardzo dobre aktywa po dobrej cenie, bo to jest ten moment. Więc to jest też dodatkowy argument, żeby nie odkładać prac nad REIT-ami, tylko żeby je jak najszybciej skończyć, wprowadzić przepisy dobre i wykorzystać też ten czas, bo jak będzie spadek stóp i tak dalej, rynek znowu ruszy, inwestorzy zagraniczni znowu ruszą na zakupy, no i my będziemy wtedy kupować z nimi gdzieś tam po jakimś czasie i znowu się pojawią takie głosy, że już zrobiło się za drogo, że może zaczekajmy i tak dalej. To jest ten moment i powinniśmy to zrobić jak najszybciej.
No, czy to okienko zostanie wykorzystane, to piłeczka jest po stronie Ministerstwa Finansów w tej chwili. Bardzo dziękuję za rozmowę. Radosław Świątkowski, prezes Reino Capital był naszym gościem.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu.